Siemka wszystkim, z tej strony Dox oraz AnterroPL.
Siemano.
A to jest nasz filmi, filmik na konkurs Sapphire rozgrywka dwa zero. I dzisiaj gramy w G T A San Andreas przez multiplayer. Dobra, no to jedziemy gdzieś.
Dobre masz te spaliny.
No widzisz? Bo to na ropę idzie. Diesel.
Ropa droga.
Benzyna droższa. No już, ale coś mi F P S-y spadły.
Samochód nam zepsuli.
Opony nam poprzebijali gnoje. Weź na tą rampę, może gdzieś się przejedzie.
O, jadę.
Nie wiem, czy temu jedziemy w ogóle.
Wiedziałem. Co to jest?
To co, cofamy się?
<laughs> Wybuchło. Wybuchło ci auto?
Co? Nie, normalnie chodzi.
Wybuchło.
Jak wybuchło? Przecież ja siedzę w aucie.
I znikło teraz.
I czemu za mną biegasz? Z tą kataną.
Sweet focia.
Ja też cyknę.
Juhu! Pisz ten, pojazdy.
Cheatier, gdzie jesteś?
Z taką tą slashem na początku.
Komendę. O, fajnie. Mam łódź.
<laughs> Ujedziesz.
<laughs> Chyba nie ujadę. Będę musiał coś innego wziąć.
Kurde, łodzią wjechał.
Nie, tira też nie wezmę. Się nie zmieści.
Jest jakiś motorek.
Ta.
Nie mogę jechać.
No wziąłem motorek i mi się nie pojawił. Co jest?
Nie umiesz. A może nie możesz?
Nie, ej, czekaj chwilkę. O jest, mam. Mam ten. Motorek z pizzą.
O kurde!
Dawaj, jedziemy tam.
Rampę włącz.
Tam gdzie światło.
<laughs>
Czemu usiadłeś z tyłu?
Tak sobie.
Dawaj, jedziemy. Bo czekają klienci. Coś tam strzela z, yy, z przodu. Ty?
<laughs> Oberwałeś moją rampą.
Brum, brum.
Ej, a widziałeś ten, jakąś rampę? Bo żem zespawnował się w nią wrypałeś.
Rampę? No to masz. Takie coś.
Ale ja, ja wtedy wcześniej i ci wywalło.
Nie, no to chyba strzelałeś wtedy.
Nie no, trochę później.
To nie wiem, nie wiem, nie widziałem nic.
Jung.
Żadnej rampy nie widziałem.
Lawa.
Ej, tu... Patrz jaka faza, ty.
No.
Jestem w jaskini.
Ale się nagle zatrzymaj.
Ej, może przenosimy się w czasie.
Wszystko nagle przyspieszyło.
Ale patrz, jak jedziesz, to się wydaje, jakbyś jechał do tyłu.
<laughs>
Wciąga.
Jak jedziesz tak, jakbyś stał w miejscu, jak się zatrzymasz, tak przyspiesza.
No. Kurde, oczopląsów tu idzie dostać.
Tu już jest koniec. Jakieś skoki.
Tam coś zamoliło.
Tu jest jakiś gościu.
Jest koniec?
Jakiś gościu tam pojechał w twoją stronę, uważaj. Ma podejrzany nick.
No widzę go. Jakiś Przemek, Przemek zero sześćdziesiąt.
No mówię, podejrzany nick ma.
No.
To jakieś rozwidlenie było.
Ale ty jesteś dalej, czy wróciłeś się?
Dalej jestem. Na jakimś rozwidleniu. Pojadę w prawo.
No nie, teraz będziemy na tej wsi chyba.
Ja w prawo odbiłem, <laughs> hehe. I tu jest już wyjazd.
No to jak teraz się znajdziemy? Ej, to mam pomysł, a to wpisz komendę L S.
Ja już wyjechałem.
L S pisz. Na czacie. No.
Brum.
Jedziemy zawieźć pizzę, bo ludzie głodni czekają.
Ale gdzie?
Wszędzie.
Ja nie mam swojego szpaderka. Bo to robolem gram.
Aha. To będziesz mnie asekurował.
Ekskortuję cię.
To co, może do kogoś pojedziemy?
<laughs>
Gdzie jesteś?
Jak tam strzelają.
A ja wziąłem sobie samolot,
O mój Boże.
którym nie wylecę i tak.
Ej, czekaj, stój. Zobacz. Ja, na two- u ciebie wygląda, jakbyś siedział normalnie na tym motorze?
Czekaj, idę zobaczyć.
Kurde, zepsuło się tak. Rękę do przodu miałem wyciągniętą.
O ja pierdzielę, lagi mam. Pokaż. Nie, normalnie widać cię.
No przed chwilą miałem tak rękę do przodu.
No dawaj, jedź.
Jedziemy, tam, tam jest ich dużo.
Jeszcze.
Morduję, jednego zabiłem.
A mnie prawie rozwalił. Czekaj, ja tylko wyjdę i nie wiem.
O kurde. A jednego rozwaliłem.
A ja nie mogę go rozwalić, nie wiem czemu. Teraz dopiero. Mam nadzieję, że tutaj cheatów nie mają, jak wtedy. Gdzie jesteś?
No,
Rozwalili mnie.
Nie wiem. Kurde. Strzelają.
Ej, dawaj, wpisuj więzienie. Komendę. Bo zdjęcia robią pamiątkowe.
Zabijają mnie. Majonez mnie zabił.
Możesz się przenieść?
No, ja już jestem.
O, akurat cię cykłem.
Cykłem zdjęcie.
Ja też, drugie. Sweet focia.
Yeah.
Ja nie mogę kucnąć.
Zderzył się ze mną.
O kurczę.
A to ty.
To dawaj, lecimy.
Tam jest miska.
Tam są pająki.
<laughs> Wyjechał.
O kurczę. Szkubany. Weź go reportnij.
Zobacz nie.
Za flame.
Co to było?
Ej, co to było? Czemu mnie przeniosło na dół?
Nie wiem, mnie też przyniosło.
To wychodzimy z tego, z helikopterka.
LOL. Co to było?
Ej, co tam się w górze dzieje?
Przeteleportowało mnie do ciebie.
Nie, ale tam na górze coś dziwnego jest. Samochód normalnie się zlagował, no i sobie w powietrzu wisi. O, i spadł. Co to było? Fajny wózek. To dawaj się jeszcze ścigniemy i koniec. Aha, znowu. Znowu lagi.
Co? Przerywa cię.
No znowu. To ścigniemy się tutaj i koniec. Kończymy chyba. No dawaj, kto mówi start?
Start.
Cheatier.
<laughs> O kurde.
Ło kurde, wywaliło mnie na inną drogę.
Mnie też. Na skróty pojechał.
A gdzie jest meta?
Nie wiem. Już.
Dobra, no to w tym odcinku to już by było na tyle. Mamy nadzieję, że wam się spodobał. No i na razie, cześć.
Cześć.